Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy zadanie sześćdziesiąt pięć. Mamy tutaj pewne założenie, mianowicie są takie liczby a i b, że a plus b równa się jeden i a kwadrat plus b kwadrat równa się siedem. My mamy wykazać, że z tego wynika, że a do czwartej plus b do czwartej równa się trzydzieści jeden. A więc to jest w sumie zadanie na, na dowód. Ale wykonamy je tak trochę obliczeniowo. Są takie zadania na dowód, które po prostu trzeba przeliczyć. I teraz tak, jeżeli wiemy, że jest takie założenie, że a plus b równa się jeden, to z tego wynika po podniesieniu stronami do kwadratu, że a plus b do kwadratu to się równa jeden do kwadratu, czyli też jeden. Tutaj użyjemy wzoru skróconego mnożenia a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat to się równa jeden. No i teraz skorzystamy z tego drugiego założenia. Mianowicie wiemy, że a kwadrat plus b kwadrat to jest siedem, więc tutaj mamy dwa a b dodać siedem, to się równa jeden. Przeniesiemy sobie siedem na prawą stronę, to otrzymamy, że dwa a b to jest minus sześć i po podzieleniu przez dwa otrzymamy stąd taki wniosek, że iloczyn tych liczb a i b wynosi minus trzy. To jest jakby pierwszy wniosek, który tutaj możemy sobie wyprowadzić z, z tego, z tego danego równania, właściwie już z obydwu założeń. Teraz idziemy dalej i skorzystamy z tego drugiego równania. A kwadrat plus b kwadrat to się równa siedem i również podniesiemy sobie stronami do kwadratu i stąd wyprowadzimy taki wniosek. Od razu użyję wzoru skróconego mnożenia. A do czwartej dodać dwa a kwadrat b kwadrat, dodać b do czwartej, to się równa czterdzieści dziewięć. I teraz tak, my chcemy obliczyć sumę tych czwartych potęg. To sobie zostawimy a do czwartej plus b do czwartej po lewej stronie, a ten podwojony iloczyn kwadratów przeniesiemy na prawą stronę i zapiszemy to tak. czterdzieści dziewięć minus dwa razy i tutaj będzie w nawiasie a razy b podniesione do kwadratu. No to będzie oczywiście a kwadrat b kwadrat. I teraz tutaj skorzystam z tego, co już sobie obliczyłem, że a razy b to jest minus trzy. Czyli mogę dalej sobie napisać, że a do czwartej plus b do czwartej to jest czterdzieści dziewięć, odjąć dwa razy minus trzy do kwadratu. No i teraz już wystarczy tylko obliczyć tą liczbę po prawej stronie, ile to jest minus trzy do kwadratu. To jest dziewięć, razy dwa to jest osiemnaście, jak odejmiemy od czterdziestu dziewięciu mamy trzydzieści jeden. Obliczone, wykazane, dowód jest zakończony.